Witamy Państwa w programie Otwarty Powiat. Jak zwykle jest z nami starosta, pan Mirosław Kukliński, którego witamy serdecznie.
Dzień dobry Państwu.
Panie starosto, czy dobrze pan się czuje w tym programie?
Myślę, że tak. Już jestem teraz praktycznie stałym gościem. Owszem, są goście zewnętrzni również, ale no skoro mamy mówić o powiecie, to dobrze chyba, że mówi to ktoś, który wie, co tam się dzieje. Często na łamach różnych tam medialnych przekazów są, jest wiele zakłamań, wiele przekłamań. No i lepiej, żebyśmy mówili tak, jak jest, a nie no, plotkowali.
Dzisiaj trochę inna forma, mianowicie odbiegniemy od tematów gospodarczych, a skupimy się na wydarzeniach duchowo-kulturalnych. Można więc powiedzieć, że jest to wydanie wyjątkowe. Postaramy się przybliżyć Państwu uroczystości, które będą miały miejsce po raz drugi w naszym mieście. Święto patrona miasta i patrona powiatu, czyli świętego Antoniego. Dni Antoniańskie mają na celu zjednoczenie wokół wartości reprezentowanych przez patrona. Czy to jest jedyny cel? A kiedy będą się odbywały, panie starosto? Jakie to będą dni?
W tym roku będzie to nieco inaczej. Tak jak powiedziałem już we wcześniejszych naszych programach, trochę skracamy formułę, bo no, w tamten, tamten rok był rokiem szczególnym. To było dopiero nadanie tego patrona, ustanowienie, to był rok jubileuszu wielkiego, Chrztu Polski, a więc no, mieliśmy szczególny tytuł, aby obchodzić i świętować nieco dłużej. W tym roku po prostu postanowiliśmy, że to będą trzy dni, a więc zaczynamy jedenastego w niedzielę. W poniedziałek będzie drugi dzień świętowania, no i taką kulminacją to już jest odpust świętego Antoniego trzynastego czerwca, gdzie postaramy się też uatrakcyjnić, tylko tu już trochę akcenty zostaną nieco inaczej rozłożone, bo pierwsze dwa dni to przede wszystkim taka świętowanie, zabawa, bardzo szeroka, no parę słów o tym też powiem. A ten dzień trzynastego to już taki, takie no, wartości duchowe bardziej będą na pierwszym planie, a więc przede wszystkim msza odpustowa, procesja, wszystko, co się będzie w kościele działo, ale również i teatr, a więc i koncert, ale już muzyki sakralnej, poważnej. Więc te akcenty będą, no, są specjalnie rozłożone w taki, a nie inny sposób.
Panie starosto, ale nim dokładnie omówimy cały program, proszę nam, jeżeli pan by mógł przybliżyć genezę Dni Antoniańskich.
Każde miasto, pani redaktor, i nawet wiele powiatów mają swoich patronów. No, jest to tradycja ogólnoświatowa. To nie jest tylko coś, co mamy w Tomaszowie, czy nawet w naszym kraju, bo kraj Polska jest krajem szczególnie katolickim, a więc Ktoś może zarzucać, kto nie jest oczywiście katolik, że no przewartościowujemy te wartości duchowe, religijne nad takie ogólnoludzkie, ale to tak nie jest. Tak naprawdę, a szczególnie w Europie Zachodniej widać to szczególnie i to w, w krajach takich bardzo laickich, bo przytoczę tutaj choćby Francję. Wiele miast we Francji, która dzisiaj jest naprawdę krajem, no, która odeszła bardzo mocno od wartości chrześcijańskich, ale mimo to Dni Patrona świętują samorządy, w bardzo wielu miastach takie dni się odbywają. Miasta mają swoich patronów ustanowionych od wieków. I to jest normalna część naszej euro-, europejskiej kultury. Ja się cieszę, że my doganiamy tak naprawdę to, tą kulturę, te, te tradycje, a, a nie jak gdyby wywołujemy nowy temat, nie wiadomo dlaczego i nie wiadomo z jakich pobudek. Więc to jest nawiązanie do tego, czym jest Europa. Europa od początku była chrześcijańska i jest chrześcijańska, mimo tych wszystkich zawirowań. Więc no, jeśli człowiek nie żyje samym chlebem, jak mówi Ewangelia, ale również wartościami duchowymi. dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa jest to jednak społeczeństwo religijne. Jakbyśmykolwiek do tego nie podchodzili, ja nawet bym powiedział, że jest więcej, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, bo tak naprawdę ateista też jest człowiekiem wierzącym, bo Boga nikt nigdy nie widział. My wierzymy, że Bóg jest, ateiści wierzą, że Boga nie ma, ale każdy z nas wierzy. I ateista wierzy, tylko w przeciwieństwie do nas, że Boga nie ma i my wierzymy, że Bóg jest. A więc no, nie samym chlebem żyje człowiek, więc trzeba też sięgać po wartości duchowe, trzeba też się na nich opierać. No i trzeba tej pomocy oczekiwać stamtąd. To mogą mówić ci i świętować ci, którzy rzeczywiście w te wartości i w to życie pozagrobowe wierzą.
Panie starosto, umotywował Pan cel obchodów tych Dni Antoniańskich. A jak Pan myśli, czy mieszkańcy miasta i powiatu odczuli, że mają patrona?
No, staramy się to właśnie uczynić, aby mieszkańcy miasta i powiatu odczuli, że mają patrona. To nie tylko przez te wydarzenia, czyli przez to, że będziemy tutaj na Placu Kościuszki świętowali, że będziemy świętowali w kościołach, ale myślę, że zmieniająca się rzeczywistość w Tomaszowie Mazowieckim, w powiecie tomaszowskim, no pokazuje, że no jednak jakiś przełom nastąpił i to przełom, który jest zauważalny od momentu ustanowienia świętego Antoniego patronem miasta i powiatu. A przypomnę, że to było dawno, bo w pierwszym roku naszej kadencji, bo to tak naprawdę uchwały Rady Miasta i Rady Powiatu otworzyły drogę i spowodowały to, że święty Antoni już można powiedzieć był patronem. Owszem, czekaliśmy na pieczęć Stolicy Apostolskiej z Watykanu, Ale nie sądzę, że święty czekał, bo on już zaczął działać wówczas i proszę zobaczyć, no, miasto nasze się zmienia, budują się drogi. Na razie wielu z nas jest z tego niezadowolonych, bo muszą objeżdżać, muszą stać w korkach, ale ta nasza tomaszowska rzeczywistość radykalnie zaczęła się zmieniać.
No właśnie, w ubiegłym roku y, mówił pan, panie starosto, że liczy pan na wiele łask i cudów.
Owszem,
Y, czy ziściło się coś, co by można było ująć w kategorii cudów?
tak. No. <laughs> No tych cudów trochę, ja mimo wszystko, wie pani, to jest w kategoriach wiary, należy do tego podchodzić, nie można tak powiedzieć, obstrykniemy w palce i jest cud. Święty Antoni jest szczególnym patronem, bo on jest tym świętym od cudów. Jest taka nawet pie-, znana pieśń, jeśli cudów szukasz, idź do Antoniego. Więc no akurat nam się trafił święty Antoni taki, znaczy taki święty jak święty Antoni. I po prostu my się z tego możemy tylko cieszyć, no bo Tomaszowi <laughs> był potrzebny cud. No, no niestety w Tomaszowie działo się przez wiele, wiele lat, no byle jak, praktycznie nic się nie działo, jakieś tam drobne rzeczy. Przez osiem lat w perspektywie unijnej, mając ogromne środki do pozyskania, zrobiono jedynie Plac Kościuszki. No i ja nie chcę tutaj się wypowiadać, jak zrobiono, bo moje pomysły były kiedyś zupełnie inne. No i teraz no wreszcie ruszamy z impetem. No prezydent miasta i Rada Miasta y, robią co mogą, budują potężną halę, remontują swoje y, ulice. My jako powiat remontujemy y, własne drogi i ulice. Proszę zauważyć, że tylko w ostatnich dwóch latach myśmy wyremontowali w mieście dróg powiatowych dwa razy tyle, więcej jak dwa razy, niż przez ostatnie osiem lat. No to o czym świadczy? To można patrzeć w kategoriach cudu, no ale i dobrego działania. No jakkolwiek ktoś będzie to odbierał, ważne, że się coś zmienia. To jest najistotniejsze.
Co szczególnego w programie tych Dni Antoniańskich?
No przede wszystkim chcieliśmy zrobić taką formułę, tak jak już to zasygnalizowałem na początku, taką dwuczłonową. Akcenty rozłożyć, no bardziej na taki festyn rodzinny i nie tylko, i na tą część duchową. O tej części duchowej powiedziałem, że kulminacja jej będzie tak naprawdę trzynastego, a więc odpust świętego Antoniego. Ale chcę zauważyć, że już w niedzielę powstanie, tu będzie stała scena na Placu Kościuszki, tu się będzie wiele działo. Tu będą zespoły występowały bardzo różne, a muzyka, muzykę, drodzy Państwo, zaprogramowaliśmy od A do Z. Może to takie niedobre powiedzenie, no może oprócz jazzu, ale praktycznie każdy rodzaj muzyki powinien tu na tej scenie zafunkcjonować, bo będzie i muzyka ludowa, będzie muzyka gospel, będzie muzyka sakralna, będzie muzyka no, religijna w takim wesołym wydaniu. Mam tutaj na myśli zespół Mocni w Duchu, który jest no, już bardzo znanym zespołem ewangelizacyjnym, ale ma pierwszorzędną muzykę.
Będzie muzyka poważna, muzyka teatralna, bo będą artyści Teatru Wielkiego z Łodzi. No, będzie też taka muzyka disco polo, będzie muzyka biesiadna, więc naprawdę żeśmy postarali się, żeby no, dla każdego coś przygotować. Będą dwa spektakle teatralne, z tego jedna premiera takiego nieznanego jeszcze zespołu teatru, no to będzie takie przedstawienie bardziej no, muzyczne niż teatralne, ale w wykonaniu właśnie naszej młodzieży powiatowej, nie z miasta Tomaszowa, ale z naszego powiatu, bo to też jest to, czym się chcemy szczycić i chwalić. Będzie wreszcie i kino plenerowe, będzie film na leż- ten kino na leżakach, będzie wyświetlany film Fatima, no z racji setnej rocznicy objawień Fatimie. Więc tych wydarzeń jest całe mnóstwo. Będą przy kościele park, akwapark dla dzieci, zjeżdżalnie, różne inne atrakcje. Więc no, chciałbym tutaj przede wszystkim zaprosić mieszkańców, że tak jak w ubiegłym roku, no poświętujmy w te trzy dni. Niedziela jest dobrym dniem i dobrym początkiem, bo nikt z nas nie pracuje, prawie nikt nie pracuje. Mamy więcej wolnego czasu. Jak dopisze pogoda, a w tamtym roku dopisała przez cały tydzień, więc myślę, że święty Antoni zadba, że teraz może przez te trzy dni też się ona utrzyma. No to będzie wielkie takie fajne, wesołe wydarzenie, gdzie każdy znajdzie coś dla siebie. Nie wszyscy muszą być wszędzie i zawsze, ale tak jak powiedziałem, niech każdy wybierze sobie swój rodzaj muzyki, który lubi i przyjdzie na te koncerty, które będą. No, będą też koncerty nie tylko, bo będą imprezy plenerowe, będą koncerty w kościołach, będą koncerty w domach kultury, znaczy w Miejskim Centrum Kultury będzie, w domu Tkacz dawnym, tam będą dwa przedstawienia teatralne. No więc y, przygotowaliśmy naprawdę ofertę bardzo atrakcyjną, no i chcielibyśmy, żebyśmy wszyscy się razem pobawili, wszyscy byli zadowoleni w te dni, byli dla siebie bardziej mili, uśmiechnięci, żeby te animozje, antagonizmy odeszły nieco na bok, żebyśmy chociaż przez ten krótki czas świętowania potrafili być razem i wszyscy w zgodzie.
Tak, panie starosto, właśnie, potrafili być razem. Miejmy nadzieję, że nie wydarzy się przykry incydent, jak w ubiegłym roku podczas uroczystości, kiedy podczas, na końcu mszy kulminacyjnej, kiedy wszyscy, mam tu na myśli, na uwadze duchownych, władze, V I P-ów, samorządowców, udali się na biesiadę, a na placu pozostali wykonawcy. Wykonawcy, którzy występujący, którzy występowali dla występujących. Nikt na to nie zwrócił uwagi.
Oj, pani redaktor, tu muszę absolutnie zaprotestować, bo to tak nie było. Może odbiór taki tu na placu Ko- Kościuszki tych, którzy gdzieś zostali, to po prostu był no, w tym duchu.
No wyglądało to tak, jakby się oddzieliła warstwa od warstwy.
Ale absolutnie nie, nie. Pani redaktor, ja bardzo protestuję, bo tak nie było. My zawsze zadbaliśmy i wtedy, i dzisiaj o artystów. Oni mają zapewnione posiłki, obiady. Gro było tutaj w Dekosmaku nieodległym, bo to jest bardzo blisko od Placu Kościuszki, a więc żeby nie musieli się daleko przemieszczać, żeby nie szukali, gdzie to jest. Był pracownik, który im towarzyszył. Także myśmy zawsze o to zadbali. Po drugie, to nie była biesiada, to była grochówka wojskowa z kotła wojskowego na placu muzeum. Tam byli arcybiskupi, biskupi, tam byli, były władze samorządowe różnych miast.
Tak, panie starosta, ale ja nie miałam, proszę mi dać dokończyć, ja nie miałam to na myśli.
Nie, nie była to jak... No dobrze.
Mnie chodziło tylko o to, że tak, zgadza się, oni też mieli tu posiłki, nie w tym rzecz. Wykonawcy, którzy zaczęli występować, tak trzeba może by było zadbać, żeby jednak i ci duchowni, te władze nasze i samorządowcy pozostali chociaż tych pierwszych wykonawców, żeby oni nie występowali dla powietrza i dla innych wykonawców, bo tak było na początku. Później już rzeczywiście poprzychodzili.
Nie, panie redaktor, ale ja tu też trochę od organizacyjnej strony powiem. To jest bardzo trudne, dlatego że w tym roku tak nie będzie, bo nie będzie tu mszy na Placu Kościuszki, nie będzie procesji, nie będzie tych elementów sakralnych, bo one będą trzynastego w Sanktuarium Świętego Antoniego, a więc w dawnej parafii Świętego Antoniego. Wtedy, rok temu, no niestety te uroczystości, ponieważ były bardzo podniosłe, były bardzo długie. Zaczęły się no, czuwaniem w kościele tutaj na Słowackiego Najświętszej Maryi Panny, potem była procesja, później była długa msza, to wszystko trwało ponad dwie i pół godziny. I to jest naturalny element. No nie chcieliśmy zostawić pustki, no bo dobra, schodzi koniec mszy, przechodzimy procesyjnie do kościoła Świętego Antoniego. No i co? I teraz tutaj no, nie wszyscy byli na mszy, nie wszyscy chcieli być na mszy, a więc został ktoś i temu komuś chcieliśmy zapewnić, żeby no, nie miał takiego wrażenia właśnie opustoszałego placu i zaczęły się występy. I ja współczuję tylko tym artystom, szczególnie młodym, bo, bo to byli nasi rodzimi artyści, no, którzy akurat w tym czasie musieli występować, bo rzeczywiście cały tłum no, się rozszedł z różnych powodów. Jedni poszli na posiłek, posiłek był przygotowany tak notabene dla wszystkich, a nie tylko dla władz. A więc jedni poszli na posiłek, drudzy poszli do domu, trzeci poszli odpocząć po prostu, no bo to już było długo i wrócili za dwie, trzy godziny. Ale rzeczywiście artyści, którzy tu zostali, byli tymi pierwszymi, że tak powiem, tak nieładnie powiem, przedskoczkami, no muszę to powiedzieć, ale proszę pani, no proszę zwrócić uwagę, właśnie to słowo przedskoczek, ono jest tu chyba dobre, bo przedskoczki...
To właśnie o tych jest mowa. Czyli przyznał pan mi rację.
<laughs> Nie, no bo ci, co skaczą przed właściwym konkursem narciarskim, no też nie mają wielkiej publiki, Albo mają tych, co dopiero się schodzą. No, no jest to coś takiego, co nie da się do końca tak idealnie wyważyć, pogodzić. No, no musi być jakieś przejście, a wtedy temu, komu przyjdzie udział, wtedy występować, no nie bardzo ma do kogo. Ja wiem, no ale to, to wie pani, to jest tylko to, to zło, które jest. Ja się bardziej czego innego obawiam, bo tego wykluczyć też nie możemy. Wie pani, jest takie polskie powiedzenie, diabeł nie śpi. I ja myślę, że przy takich uroczystościach religijnych, patrona, tak gdzie jest połączony tam lud z religijnymi wartościami, to ten diabeł tam tym ogonem zamiesza. I ja myślę, że tego trzeba się spodziewać i zawsze taka gdzieś uszczypliwość może później też powstać, że ano, bo się wydarzyło to czy owo. No tak, no diabeł nie śpi, będzie mieszał, ale my nie patrzmy na diabła, patrzmy na to dobro, które się wydarzy i tym się cieszmy.
Ale tegoroczna edycja, rozumiem, że będzie przemyślana i będzie przebiegała zupełnie inaczej.
Tak, pani redaktor, jest naprawdę przemyślana i postaraliśmy się, żeby rzeczywiście było to coś dla każdego, żeby każdy coś tam dla siebie odnalazł, żeby były dni radości, ale i dni takiej modlitwy, takiego religijnego też uniesienia, bo i z tego, co wiemy, ksiądz kustosz też przygotował no, taką oprawę liturgiczną bardzo bogatą, bo i ma być czuwanie całonocne, ma być msza wieczorna czy nawet nocna, ma być odsłonięcie obrazu, który daj Boże kiedyś po latach pewnie nasz już nie będzie, ale będzie obrazem cudownym i będziemy o tym mogli mówić. Będzie właśnie już sukcesywnie zasłaniany, odsłaniany. No nie udało się wszystkich remontów wykończyć, bo rzeczywiście i ogrodzenie wokół sanktuarium się zmienia, ale bardzo wolno. No wiadomo, to są koszty, to są pieniądze, to są trudne zadania do realizacji. No ale myślę, że wszystko, co przygotowywaliśmy, robiliśmy to z jakimś rozmysłem, namysłem, więc ocenimy to po, a nie przed. <laughs>
Panie starosto, jak pan uważa, czy mieszkańcy cieszą się na te Dni Antoniańskie?
Myślę, że zdecydowana większość się cieszy. Natomiast zawsze będą malkontenci i ci, którzy są niezadowoleni. Cokolwiek bym nie robił, yy, pani redaktor i drodzy państwo, to zawsze gdzieś można przeczytać, jak to źle i niedobrze. Nawet przychodnia podstawowej opieki zdrowotnej, nowa, dodatkowa w Tomaszowie otworzona, też została przez niektórych skrytykowana, że tak się nie robi, a po co, a w ogóle, no Niepoważni ludzie, co oni wymyślili? No drodzy Państwo, otwieramy dodatkową przychodnię, gdzie żadna inna nie jest zamknięta i to jest poddane krytyce. A więc tych malkontentów będą zawsze. Oni, żeby nawet, nie wiem, słońce nie wzejdzie, to będzie winny starosta. Słońce zajdzie za szybko, też będzie winny starosta. Ja się zgadzam, no dobrze, musi tak być. No muszą być i ci niezadowoleni, będziemy im się kłaniać, pokazywać, że jednak robimy dobre rzeczy. Być może kiedyś święty Antoni ich oświeci na tyle, że dojrzą to dobro, którego dziś nie widzą.
Panie starosto, pan trzy minuty na zachęcenie mieszkańców. Jak im przekazać, że warto przyjść i wziąć udział w Dniach Antoniańskich?
Szanowni Państwo, życie nasze składa się tak naprawdę z wielu trosk. Ciągle jesteśmy borykani a to chorobami, zmartwieniami, różnymi innymi problemia-, problemami dnia codziennego. Zachęcam Państwa, abyśmy odłożyli te problemy. One zawsze będą w naszym życiu, one zawsze będą się przewijały przez większość naszego życia. Tych dni radosnych, wesołych, takich zadowala-, zadowolenia pełnego jest tak naprawdę w życiu niewiele. Te dni antoniańskie chcemy, żeby były takimi właśnie dniami, gdzie wszyscy razem, z całymi rodzinami, z dziećmi, z wnukami możemy się spotkać, posłuchać dobrej muzyki, możemy się zabawić, możemy tym dzieciom zorganizować miły, darmowy pobyt na różnych placach zabaw. Przybądźmy, bądźmy razem, umiejmy się cieszyć, umiejmy odłożyć te problemy dnia codziennego i być razem tutaj na Placu Kościuszki, w sanktuarium, koło sanktuarium i weźmy czynnie udział w tych uroczystościach. Potrafmy się również cieszyć dniem codziennym.